Pamiętają Państwo być może wypadek polskiego autokaru pod Grenoble w dwa tysiące siódmym roku. Co się wówczas stało, zanim ciała ofiar tej tragedii przyjechały do Polski? Przeprowadzono sekcję zwłok pod nadzorem polskiej prokuratury. Trzy lata później, we wrześniu dwa tysiące dziesiątego roku na autostradzie pod Berlinem doszło do kolejnego tragicznego wypadku z udziałem polskiego autokaru. Znów mieliśmy wiele ofiar i znów, zanim ciała tych ofiar przetransportowano do Polski, przeprowadzono sekcję zwłok na potrzeby polskiego śledztwa. Tak się robi. Tak się robi na świecie. Wiemy o tym chociażby po holenderskim śledztwie, po zestrzeleniu malezyjskiego Boeinga nad Ukrainą, ale te dwa dowody pokazują, że to jest po prostu normalna praktyka w Polsce. Zanim rozpoczną się pogrzeby, trzeba przeprowadzić sekcję zwłok ofiar. Po katastrofie smoleńskiej to się nie wydarzyło. Dlaczego to się nie wydarzyło? Odsyłam do najnowszego wydania tygodnika wSieci, gdzie ujawniamy zeznania między innymi prokuratorów wojskowych w śledztwie prowadzonym najpierw przez Wojskową Prokuraturę, a później przez Wojskowy Sąd w Poznaniu. Obie te instytucje umorzyły to śledztwo. Tam tak naprawdę powinny zostać postawione zarzuty niedopełnienia obowiązków prokuratorom, między innymi Ireneuszowi Szelągowi i Krzysztofowi Parulskiemu. Może dwa krótkie cytaty z protokołów przesłuchań. Szef, były szef Naczelnej Prokuratury Wojskowej mówił tak. Głównym celem działania polskich prokuratorów był udział w sekcjach. Z przyczyn od nich niezależnych nie doszło do tego, bo albo przyjechali za późno, albo nie zostali dopuszczeni. Nie wykluczam, że taką informację usłyszałem, ale tego nie pamiętam. Ja skupiałem się na najważniejszych czynnościach, a gdy prokuratorzy nie brali już udziału w sekcjach, nie uznałem takiej informacji za najważniejszą i z tego tytułu mogłem jej już nie pamiętać. Tyle Krzysztof Parulski zeznał. A Ireneusz Szeląg, czyli szef Wojskowej Prokuratury Okręgowej w Warszawie, która przez sześć lat prowadziła śledztwo w sprawie katastrofy smoleńskiej, zeznał między innymi tak. Z informacji, które pozyskaliśmy, Rosjanie przeprowadzili sekcję zwłok zgodnie z międzynarodowymi zasadami i standardami medycyny sądowej. Jeszcze w trakcie spotkania chyba z dziesiątego na jedenastego kwietnia przekazywano nam informację, że zajmują się tym najlepsi fachowcy mający doświadczenie w zdarzeniach z masową ilością zgonów. Jako przykład podawano pracę po zdarzeniach w teatrze na Dubrowce. W mojej ocenie nie było żadnych podstaw faktycznych do tego, żeby przeprowadzić powtórne sekcje zwłok w kraju. Nie wiem, na czym opierało się to zaufanie polskich prokuratorów do Rosjan. Nie wiem, skąd oni mieli te informacje, że sekcje zostały przeprowadzone zgodnie ze wszystkimi standardami, bo wszystkie, absolutnie wszystkie później spływające dokumenty, wszystkie fakty, jakie się pojawiły w tej sprawie, również te po kolejnych ekshumacjach, których dziewięć już się odbyło, dowodziły, że nie było najmniejszych podstaw do tego, aby takim zaufaniem stronę rosyjską obdarzać. A zatem dziś prokuratura naprawia błędy popełnione przez wojskowych śledczych przed laty. W zasadzie nie ma co dyskutować o konieczności przeprowadzenia ekshumacji sekcji zwłok. To jest po prostu Niezbędne. Dlaczego? Dowodzimy między innymi w nowym wydaniu tygodnika wsieci. Polecam gorąco ten artykuł, aby uzmysłowić sobie, jakie są w tej sprawie fakty. Fakty w sprawie, która budzi tyle emocji i wokół której niestety tyle półprawd i manipulacji w ostatnim czasie się pojawia.